Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie z tej strony Wojciech, a ja witam was w kolejnym materiale na kanale z gry Call of Duty Modern Warfare 2 Reboot z dodatku Call of Duty Warzone z trybu DMZ, czyli strefa zdemilitaryzowana. Tak więc, moi drodzy, dzisiaj zaprezentuję wam misję frakcji Biały Lotos poziomu drugiego, Falangi poziomu pierwszego. Chociaż w sumie nie pamiętam, czy robiłem, czy nie. Musiałbym jeszcze raz nagrać, zobaczyć, sprawdzić. No i Korony poziomu, misję poziomu trzeciego. Tak więc lecimy. Biały Lotos, poziom drugi. Operacja Czarne Złoto. Siły Al-Qatali i Kompanii Cieni są rozmieszczone wzdłuż ropociągu na polach naftowych Rohan Oil aż do portu. Chcemy zabezpieczyć ten teren i jednocześnie zaszkodzić ich infrastrukturze. Zlikwiduj cele rozmieszczone wzdłuż rurociągu. 3 razy zabij wroga w Hafid Port, 3 razy zabij wroga w Rohan Oil w trakcie tej samej wyprawy, 3 razy zabij wroga w kompleksie jaskiń Satik Cave w trakcie tej samej wyprawy. Nieznana przesyłka. Namierzyliśmy zatopione statki u brzegów Al-Mazra i wyspy Ashika. Z pewnością informacji od nieznanych bojowników wynika, że statki te są pochodzenia sowieckiego. Oczyściliśmy już znajdujący się najbardziej na wschód statek w Al-Mazra. Wyglądało na to, że był elementem operacji przemytu narkotyków. Znajdź pozostałe statki i przynieś wszystko, co znajdziesz na ich pokładach. 3 razy dokonaj ekstrakcji paczki z kontrabandą z każdego zatopionego statku w Al-Mazra. 2 razy dokonaj ekstrakcji paczki z kontrabandą z każdego zatopionego statku na wyspie Ashika. Kluczowa likwidacja. Nasz wywiad potwierdza, że Al-Qatala spotyka się z członkami kartelu Las Almas. To ważne cele posiadające informacje, które przydadzą się nam podczas nadchodzącej operacji. Zwiad donosi, że Al-Qatala przechowuje w zamkniętych placówkach ważny sprzęt dla Las Almas. Twoim zadaniem jest zlikwidowanie ważnego celu, zdobycie od niego kluczy do placówek i zabezpieczenie celów znajdujących się w środku. Wypełnij kontrakt, zlikwiduj ważny cel, zabierz klucz od ważnego celu lub w innym miejscu, użyj klucza, by otworzyć zamek lub skrzynię.
Demolka. Jeden z naszych kontaktów dysponuje informacjami na temat cennych sejfów na tym obszarze. Jest gotów podzielić się nimi z nami w zamian za drobną robotę. Musisz zniszczyć strefy zaopatrzeniowe Al-Qatali. Zdobądź jeden z telefonów wykorzystywanych przez Al-Qatale, na którym znajduje się położenie stref zaopatrzeniowych. Ukończ kontrakt, zniszcz zaopatrzenie, aby namierzyć pobliskie sejfy. Znajdź i otwórz sejf. Nocna operacja. Chcielibyśmy przeprowadzić zwiad nad miastem Al-Mazra, aby mieć oko na Al-Qatale. Musimy skonfigurować dwa nadajniki podczerwieni, które pomogą naszemu BSP w nawigacji. Nadajniki znajdziesz w tajnej skrytce przy śmietniku w Al-Sharim Pass, w pobliżu klifów. Musisz je umieścić na dwóch częściowo zbudowanych wieżach między miastem Al-Mazra a bagnami. Wróć w jednym kawałku. Dwa razy zabierz nadajnik podczerwieni z tajnej skrytki w Al-Sharim Pass. Podłóż jeden z nich przy północnej wieży na placu budowy w mieście Al-Mazra. Podłóż jeden z nich przy południowej wieży na placu budowy w mieście Al-Mazra. Dostawca leków. Ponieśliśmy ciężkie straty z powodu ostrzału RPG buntowników Al-Qatali, którzy zmobilizowali się w górach na północny zachód od Al-Mazra. Potrzebujemy środków medycznych. Założyliśmy tajną skrytkę w śmietniku nieopodal południowej stacji benzynowej w hydroelektrowni Zarkwa. Umieść tam mniej ważne materiały, a zapasy medyczne przynieś osobiście. 3 razy dostarcz pistolet z lekiem lub samoreanimację do tajnej skrytki w śmietniku w hydroelektrowni Zarkwa. 5 razy dostarcz afaka lub dużą torbę medyczną do tej samej tajnej skrytki. Następnie kolejne zadania jest to Falanga poziom pierwszy. Witamy w Vondel. Ale to już chyba robiłem, chociaż albo mówiłem, ale nie wiem, ale dla pewności przeczytam. Witamy w Vondel. Do Vondel przeniknęły nieprzyjacielskie wojska podające się za siły pokojowe. Wykorzystały przykrywkę, żeby rozlokować się w mieście. Aby skutecznie prowadzić operacje i ujawnić ich prawdziwy charakter, musimy utworzyć własne przyczółki. Musisz zaznajomić się z miastem, gromadząc jednocześnie dane wywiadowcze dotyczące lokalnej sytuacji. Pamiętaj, że cywile zostali ewakuowani, dlatego nie wahaj się przy okazji zwiedzania okolicy zabrać wrogowi paru fantów na pamiątkę. Aktywuj wieżę BSP w Vondel, podnieś radio wroga w Vondel, 3 razy zabij wroga oznaczonego przez radio w Vondel.
Gotowość do akcji. Nie mamy zbyt wielu informacji na temat tych tak zwanych rozjemców, ale raporty potwierdzają, że nie brakuje im sprzętu. Skoro dysponują taką przewagą ogniową, to jeżeli dasz im okazję do ataku, uderzą z pełną siłą. W trakcie przeczesywania miasta zabezpieczaj podstawowy sprzęt i pilnuj, by zawsze mieć możliwość kontrataku. Zdobądź dużą kamizelkę na płyty, zdobądź duży plecak, zdobądź zestaw do samoreanimacji. Strażnik ładunku. Al-Qatala przygotowuje ładunek do transportu. Jest on bardzo cenny, a nasi ludzie chcą go przejąć. Musisz przechwycić pojazd z ładunkiem i dostarczyć go w wyznaczone miejsce, gdzie Siepacz 2 przejmie od ciebie przesyłkę. Te pojazdy transportowe też są coś warte. Niech się nie zmarnują. Po wszystkim napraw i zatankuj pojazd. Wypełnij kontrakt dostawa ładunku, napraw i zatankuj pojazd do pełna. Zwiedzanie miasta. Wywiad wykrył aktywność rozjemców zarówno w zamku, jak i w terminalu statków. Mogą się tam znajdować skrytki z bronią i składy zapasów. Musimy przeprowadzić zwiad w obydwu miejscach. Wszelkie informacje o łańcuchu zaopatrzeniowym wroga mogą się okazać kluczowe do przerwania nieprzyjacielskiej operacji. Odwiedź terminal statków w Vondel, odwiedź zamek w tej samej wyprawie. Dzień w zoo. W zoo w Vondel trwały prace remontowe, gdy wybuchło zamieszanie. Dzięki temu stało się odpowiednią kryjówką dla rozjemców. Oczyść zoo z wrogich sił, a będziemy mogli w przyszłości wykorzystać ten kluczowy punkt terenowy. Udaj się do zoo w Vondel, 10 razy splądruj pojemniki w zoo, 15 razy zabij wroga w zoo. Dobrze zaopatrzony żołnierz. Jeden z naszych współpracowników płaci każdemu oddziałowi, który dostarczy zapasy z obszaru działań. Znajdź telefon zawierający informacje na temat zapasów Al-Qatali i zabezpiecz je. Czas ucieka, więc się pospiesz. Zdobądź kontrakt, zabezpiecz zapasy. Ukończ kontrakt, zabezpiecz zapasy w 2,5 minuty. I zadania frakcji Korona poziomu trzeciego. Fałszywy alarm. Wróg używa śmigłowców ewakuacyjnych, by organizować zasadzki na operatorów. Wezwij eksfiltrację w każdym z punktów, ale nie wsiadaj na pokład. Namierz zagrożenie i zlikwiduj je. Po wszystkim udaj się do ostatniej strefy lądowania. Wezwij wszystkie trzy ewakuacje w Al-Mazra w trakcie jednej wyprawy. Dokonaj ekstrakcji podczas ostatniej ewakuacji w tej samej wyprawie. Lotnik. Wszystko w porządku? Możesz mieć doświadczenie w strzelaniu do operatorów w śmigłowcu, ale prawdziwy strzelec wyborowy trafi w każdy cel, będąc w ruchu. Popraw mnie, jeśli się mylę, ale jesteś strzelcem wyborowym, prawda? Pokaż nam swoje umiejętności. 7 razy zabij wroga z helikoptera podczas jednej wyprawy i raz zabij operatora lub dowódcę z helikoptera.
Pozyskanie materiałów chemicznych. Potrzebujemy kilku substancji chemicznych. Chcielibyśmy, żeby się znalazł i zostawił w tajnej skrytce. Kwas siarkowy, nadtlenek wodoru i jodowe blokery promieniowania. Możesz je zostawić w dowolnej tajnej skrytce, o ile dasz nam znać, gdzie je odebrać. Umieść butelkę kwasu siarkowego w tajnej skrytce, umieść butelkę z wodą utlenioną w tajnej skrytce, umieść butelkę blokerów promieniowania w tajnej skrytce. Ujawnienie. Nasz wywiad donosi, że Kompania Cieni próbuje koordynować działania z Al-Qatalą podczas nadchodzącej operacji. Dostarczymy najemnikom fałszywe dane i wykorzystamy to, by zyskać przewagę. Dokumenty znajdują się w tajnej skrytce w pobliżu centrum handlowego w Said. Zabierz je do zamku na wyspie Ashika i pozostaw w kwaterze głównej Cieni. Dno dna. Sklepikarz w kompleksie Kościej ma coś, na czym nam zależy. Hasło do zamkniętych drzwi. Myślę, że można go przekonać do wymienienia go na jakiś tani alkohol. Gdy już zdobędziesz kod, udaj się do drzwi, które znajdują się na lewo od wschodniego wejścia do gromady Alfa. Znajdziesz tam pewne dokumenty, które musisz stamtąd wynieść. Wymień butelkę alkoholu na kod u sklepikarza. Wpisz kod, by otworzyć zamknięte pomieszczenie przy wejściu do gromady Alfa. Dokonaj ekstrakcji dokumentacji badawczej z pomieszczenia. I tak oto, moi drodzy, prezentują się misje, które no <clears throat> może nie tyle co w najbliższym czasie, chociaż postaram się je zrobić. Przede wszystkim zależy mi na frakcji Korona, żeby już zrobić je, mieć je z głowy, żeby móc <clears throat> wykonać misję fabularną poziomu czwartego, no i tam misję poziomu piątego, tak? <clears throat> Aczkolwiek do poziomu 1250 jeszcze sporo mi brakuje, jakieś 96 awansów potrzebuję, tak więc kto wie, może akurat robiąc tę misję PD samo będzie mi wpadało. Tak więc, moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się, pa pa!